Chodzi.
Kamil Ośmer. Trzy złote. Dajesz kuk.
Miał być dycha. Kamil Ośmar, dziękujemy za trójkę.
Dziękujemy za trójeczkę na
To Kuk może zrobić takie, wiesz, miałknięcie takie i takie delikatne.
Miau.
<laughs> Jakby zdychał.
mojego długiego życia.
Kamil Ośmer. Siedem złotych. Ja chcę jeszcze raz.
Dzięki Kamil Ośmer za siódemkę. No dobra, masz tego. Do, wolisz ryk Shreka, czy wolisz miałknięcie od kucharza? Możesz sobie wybrać.
Nikt dwa razy za trzy, co?
Niech dwa razy za trzy złote. O nie! Ale w sumie tak, nie jest to niezgodne z regulaminem.
No nie, no niby mogę zrobić zdechłe miałknięcie kota dwa razy.
No dawaj. Go w to.
Miau. Miau.
O Jezu!
Kurwa, zdycha.
A się zaciągałem i się zaśmiałem i się udusiłem.
Mam takie pytanie. Mam takie pytanie. Dobrze się czujesz?
Nie, ej, popłakałem się.